Stary, robimy w tym momencie quiz.
Masz tu bajkę? No.
Jak zgadniesz, kogo to jest główka, to rzucę tobie stak baconów.
Dobra.
Masz 5 sekund na odpowiedź.
4 Artur.
Trzymaj.
4 Artur 15. Co? A serio?
No. Serio.
Aha.
Siemano wszystkim, ja jestem Strajanuk, ze mną jest mój kurde wierny widz, który już nagrywa ze mną trzeci odcinek. KM Kuba i ty?
No siema.
Siema, siema. I panie KM Kuba, co dzisiaj będziemy robili?
Nie wiem, oprowadzali po mojej nowej gildii BGM.
O, no spoko, no to dawaj, to oprowadzaj, stary.
To jest góra, to ja muszę iść na homa.
A, góra, dobra, dobra, bo to tak stopniowo, spoko.
No.
KM Kuba i ty, tepam się, dobra, jestem stary. O kurde, ale macie tę górę.
No to tutaj to są wszystko bojki.
Serio? Nie, nie wierzę, stary, nie wierzę, że to są bojki.
No to się wkop na dół, jak chcesz.
O kurde, rzeczywiście, to jest wielki krot Zopsa. Słuchajcie, kto przebije tą gildię, to jest normalnie największym kozakiem, nie?
No to tam dalej jest do końca ten bojki.
A, tu są bojki, tak?
No wszędzie tutaj są bojki.
Wszystko, patrzy, co on zrobił w ogóle, jaki wariat. Wszystko zrobił, kurde, z bojek i to jeszcze fosę wykopał.
Albo gramy w nocy, albo właśnie kopiemy, dlatego ja mam taki cichy głos, bo w ogóle się nie wysypiam.
Nie spałeś dzisiaj. Nie spałeś dzisiaj?
No dzisiaj dopiero się położyłem o 6 i spałem tylko godzinę.
Ej, stary, zobacz, że my nagrywamy kolejny raz i znowu, kurde, nie spałeś, bo coś w nocy robiłeś. Tak samo jak poprzednio.
No.
Ty jesteś maniakiem takim, stary, to musisz uważać, że się nie uzależnił od tego dragona. Bo wyobraź sobie, że teraz będzie przerwa.
Ja się już
Wyobraź sobie, stary, że będzie teraz przerwa miesięczna od edycji i co wtedy zrobisz?
No i wtedy właśnie ja czekam, co chwilę wchodzę na Dragona albo coś robię, trenuję PvP na edycję albo coś. I od razu nawet przed czasem byłem o 16 już wszedłem, no.
O, to dobrze. Serio? Godzinę przed. No nie, no kozak, kozak. No to jest ty jesteś, stary, przykładem takiego, kurde, wiernego gracza normalnie.
No i tam są wszędzie dziury, bo tam właśnie oni zrobili sobie zejście na dół i próbowali nas przebić, ale cała gildia jak wlatuje na nich, no to tutaj
Ej, stary, a co tutaj jest? Bo znalazłem jakieś przejście, kurde, tajemnicze, jak...
są nogi.
A nogi są. Tak się tutaj wpada.
No, ktoś tutaj, no tutaj przez tą taką...
A, ja myślałem, że to się tak po prostu wykopało. O, wy cwaniaki!
No i też tutaj jest ten...
Jakie cwaniaki jedne! Ej, stary, a pokazać tobie taki trik, tylko że nie mów nikomu o tym, dobra? Nie pokazuj tego nikomu.
No dobra.
Chodź, zobacz, pokażę tobie, chodź. Pokażę tobie super turbo nóżki, stary.
Mhm.
Zobacz. Zejdź tutaj na dół. Ja to rozkopię, żebyśmy mieli miejsce.
No.
Stary, ogólnie zawsze jest lepiej, wiesz, jak stawiać to? Tą półpłytkę? Patrz na to.
Wiem, że jeszcze jeden.
Nie, patrz w dół, w ten sposób. I wtedy ktoś, i teraz chodź. I ktoś, kto jest tutaj, stary.
Zobacz, on nie ma jak się tepnąć perełką, bo się tepa tam, nie? I teraz patrz, stary. Zobacz, jakbyś tutaj chciał się tepnąć w tym momencie, nie? Perełką, no to nie dasz rady.
Mhm.
A zobacz, stary, co ja zrobię. Zmienię to tak, jak było. I masz taki lekki prześwit, że możesz w ziemię rzucić.
No.
No, a teraz, stary, tak. Nie dość, że jak tak masz, stary, to tam jak ktoś podskakuje, to jest lipa, to wtedy nie możesz go klepać, a jak będziesz miał tak, to nieważne, czy będziesz podskakiwał, to ja cię mogę klepać. Cały czas. Także w tym momencie ci sprzedałem, stary, protipa i jak będę miał live'a, to musisz mi wysłać minimum stówę.
Aha. No dobra.
Ale kurde cwaniak, a wiesz, że no, od nowej edycji, stary, będziemy walczyli z multikontami?
Easy. No wiem.
Nie można robić multikont?
No wiem, nawet ja teraz nie mam żadnych multikont.
Teraz nie masz, to ty miałeś multikonta jakieś?
No, miałem jednego.
Co?
No, w tamtej edycji co wtedy. O, tam jest mój kolega. 4 tour.
Ej, stary, a dlaczego ty nie masz premki?
No, właśnie ja chciałem kupić, tylko właśnie mama mi zabrała moje 100 zł na jakieś buty.
Serio?
No, i mówię.
Lol, jaka słaba mama, stary.
No wiem.
Ale to jest porąbane, stary, że wiesz, to jest...
Chciałem właśnie.
Kurde, to jest...
Zbierałem pół roku kieszonkowe, a mama powiedziała, kup sobie buty, bo masz jakieś ciągle jakieś słabe buty i...
I co za swoją kasę musiałeś kupić buty?
No.
Ja, ale przerąbane.
No wiem.
Dobra, stary, wiesz co? Ja jestem tutaj, kurde... Ja jestem od dzisiaj twoim tatą i daję ci kieszonkowe w postaci Minecrafta Premium. Dobra?
No dobra.
Za friko ci wyślę, stary.
Serio?
No, serio.
Aha.
No.
A, ja właśnie zapomniałem. Kośnik C.
No także widzowie, kto z was też nie ma premki, zapraszam na moją stronę taniminecraft.pl, możecie nawet premkę kupić za 2 złote.
No,
Także kto jest chętny, niech wbija.
Dzisiaj się już przygotowałem i masz tutaj te diamenty, co chciałeś.
Wow, stak diaksów.
A few moments later.
No dobra, stary, to w takim razie co? Górę zwiedziliśmy. Górę zwiedziliśmy i teraz chyba się udajemy na dół, co?
No.
3 hours later.
No dobra, tutaj była ukryta skrzynka, tutaj jeszcze były właśnie...
A czyli pamiętasz, gdzie jest ta skrzynka ukryta?
Znaczy to nie jest ta.
A, taka skrzynka.
I tutaj są nóżki.
Wow. Ale naprawdę nogi wasze to są, kurde, piękne.
Czekaj, zmienię to tutaj, o, na dół.
Ej. A, tutaj są nogi. O kurde, nie, no to żeście się postarali, chłopaki. A jak mogę... O, po prostu można wykopać. Nie no, kozak. Fajnie. No, ogólnie to jesteście...
No i jeszcze...
A wy topkę już biliście na tych nogach, czy nie?
Nie, my nie wybijamy topki na nogach, tylko po prostu tepamy typów albo na równy teren, albo do Kubiejda i tyle.
A, no to spoko.
Albo po prostu przebijamy gildię.
Ale te nogi są tak dla ozdoby głównie, tak?
No.
A, no to spoko. Nie, no też...
Albo czasami mój kolega właśnie zabija tutaj Steve'ów w nogach.
A, no dobra, spoko, spoko, spoko.
To ja pójdę na Home AFK 1. Masz chyba i tak.
Stary, robimy w tym momencie quiz.
No.
Jak zgadniesz, kogo to jest główka, to rzucę tobie stak baconów.
Dobra.
Masz 5 sekund na odpowiedź.
4 Artur.
Trzymaj.
4 Artur 15. Co? A serio?
No. Serio.
Aha. Znaczy, bo ja znam jego głowę na pamięć, więc...
Dobra, to gdzie mnie chcesz jeszcze odprowadzić, stary?
Dam ci za to tyle. TNT, bo i tak my mamy całą skrzynkę, to i tak niepotrzebne.
Nie, stary, żartowałem, nie mogę dać tobie staka baconów. No dobra, stary, w takim razie co? Oprowadziliśmy po gildii, pokazałeś mi górę i dół i wasze pokoje, także chyba już będziemy kończyli odcinek, nie?
No.
No i powiedz mi w tym momencie, ile muszą łapek zostawić?
Nie wiem, 5000.
5, ja nie wiem, czy dadzą radę, stary. 5000 to chyba jest za dużo.
No to 2000. 2000.
2000 łapek. No dobra, w takim razie jak będzie 2000 łapek, to co robimy, KM Kuba?
To...
Nagrywamy kolejny odcinek, tylko że z grifowania innej gildii. Że będziemy się tepali i rozwalali gildię.
No dobra.
No dobra, spoko, no to ustawione jest w takim razie, jest dogadane. W takim razie ja wam dziękuję za oglądanie, pamiętajcie o subku z dzwoneczku. No i trzymajcie się, hejo!
Cześć.
Siemka.